Hej, dzień dobry, jest godzina 5:30. Startuję dzisiaj na zawodach ACL we Wrocławiu. Jest to pierwsza edycja, także jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać. Mam niestety tylko jedną walkę, bo w mojej kategorii stawia się tylko jedna przeciwniczka. Tam są w ogóle walki po 4 minuty, no ale napisałam tej organizacji na Instagramie, czy mogłam zrobić tam 3 po 3, skoro mamy tylko jedną walkę. No i napisali, że zrobią, także mam nadzieję, że tak będzie. No i że będzie fajnie i wygram. Dobra, powiem wam moją taktykę na walkę. Chciałabym przewalczyć 3 rundy i mój plan jest taki, że przez pierwsze dwie rundy będę bić się w stójce, a w trzeciej rundzie obalę i poddam. Czy to się uda? Nie wiem. Także oglądajcie i zobaczcie. Dobra, przyjechaliśmy na ważenie jak zwykle 5 minut przed końcem, ale zdążymy. I co tam?
Ale jest chill. Ja wagi nie robię.
Jest chill. No, ja w sumie też tak troszkę coś tam robiłam, ale jest luźno.
Kochani, jesteśmy dzisiaj razem w kategorii, więc robimy face to face. Oficjalne. To jest oficjalne. Nie widzicie tego oficjala?
Oficjalny face to face. Nika, Ławryszuk, Zuzia, Rybka. Zapraszam panie do face to face. Dawaj, Zuzia, popchnij ją. Oj, oj, ochroniarze, ochroniarze, dobrze, proszę panie do kamery, zapraszam, pozycja bokserska.
Czekaj.
Jeszcze ostatnie słowa do przeciwniczki.
Nie wiem, czy ona będzie miała jakieś słowa po walce. Polska górą.
Dobra, mamy pierwszego zwycięzcę, Maxa.
To czekam, nastawiony jestem dobrze i tylko zwycięstwo, nie?
A trener?
Na razie jestem niezadowolony. To wszystko.
Zmienisz zdanie, jak dziewczyny wystartują. Dobra, status godzina 12, tak się prezentują zawodniczki. Kolejny update, godzina 13, a to nasz trener.
1 hour later.
Kill everybody, wow!
Konor dzwoni, Konor dzwoni. No. Mamy miejsce. In the end, the sky.
Gosia wygra w pierwszej rundzie, ale ci...
Jakieś słowa do kamery?
Nie wiem.
Już prosimy nie nagrywać teraz, bo już trzeba się skupić.
Dobra. Jakieś słowa?
Co?
Jakieś słowa?
Wojna.
Wojna.
Gośka krzyczaj na haka! Na haka krzyczaj! Na jej akcję prosto... Nie! Wyczekaj i na jej akcję haka walisz! O, widziałaś? I czekaj! Długim prawym! Długim prawym! Już prawy, już! Jesteś dłuższa, będziesz sięgała, Gosia! Gosia!
O!
Tylko ręce wracają do brody!
O właśnie, super!
Gosia, postraż na dół i high kick! Mamam!
Ładnie! Gosia, po akcji bokserskiej nogę dołóż jeszcze!
Gosia, przepuszczaj te kopnięcia!
Nie chowali może, nie chowali może, 50 sekund.
A ile zostało czasu?
Gosia, sprowadź, sprowadź, sprowadź!
Gosia, ida po nogi, o właśnie!
Tak, super! Za plecy, za plecy!
I kolano na brzuch, kolano na brzuch! Kolano na brzuch!
Ej, brawo, uważaj na plecy teraz! Uważasz na plecy, Gosia! Dobrze skontroluj głowę!
Uderz parę razy na dół, bo i tak masz większy dystans. Uderz parę razy na dół i wystrzel z ładnym high kickiem, to może ci się uda fajnie ją znokautować, co nie?
Albo Ale na dół prawy?
I ty mi... Tak, rzuć po prostu, żeby... Ale rzuć nie od razu za pierwszym razem, rzuć parę razy na dół, traf, ale długim jak... O, widziałaś? Gośka, ręce wracają i wyżej niżej broda! Niżej.
Dawaj prawy na dół!
Parę razy na dół i na górę! O, widziałaś? Gosia, zachodź w prawą stronę! Nie padaj, Gosia! Więcej. Lewa ręka wyżej wraca, Gosia. I zachodź prawą, zachodź prawą, o właśnie. Jak zajdziesz prawą... Front kicka!
Ej, brawo! Uważaj na plecy tylko! I teraz a ma ciosy na głowę? Bij na głowę, bij, bij!
Ma ciosy na głowę?
Uważaj na plecy, Gosia! Weź tą rękę, dźwignij, dźwignij tą rękę! Dźwignij tą rękę!
I baracha, tak.
Wsadź sobie tam, tak, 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 tak! Poszukaj tej dźwigni! Podejdź kolanem bliżej! Podejdź kolanem! Dobra, Gosia, złap!
Na dosiad, na dosiad. Na dosiad, Gosia, na dosiad, Gosia! Gosia i dosiad.
Tak, dawaj, dawaj, dawaj! Bij, bij, bij! Teraz poszukaj krucyfiksa!
I dosiad, i dosiad. I dosiad, teraz Gosia, teraz dosiad. O właśnie, no. I zaznacz, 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 3 sekundy. Bam, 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 bam. Dobrze. Gosia, niżej broda i lewa ręka wraca. Widzisz, długie wchodzą. Gosia i teraz, hop, i teraz.
Dawaj, dawaj, teraz zepchaj jeszcze, teraz, teraz, Gosia! Tak! Idziesz do końca! Dostaw sobie tą nogę! Zrób to swoje! No. Głębiej ta ręka! Gosia, zajdź sobie do tej nogi!
Zajdź sobie do... O właśnie, i teraz. Uważaj na trójkąt, uważaj na trójkąt, podnoś głowę do góry.
Przejdź te nogi, przejdź te nogi, Gosia! Podnieś się i bij!
Gosia, dół, góra, dół, góra, dół, góra.
Podnieś pozycję i bij!
Bam, dół, ręce, jedna ręka na biceps, a prawą bijesz, albo na odwrót.
Uważaj na spychanie rąk. Przejdź, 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 możesz przechodzić. Tak, tak, masz półgardę, super. Włóż sobie tą prawą rękę pod pachę i lewą pracuj ciosami. Pod pachę, Gosia, tak? I lewą pracuj. Pracuj lewą ciosami. Tak, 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 dawaj. Uważaj tutaj na...
Prawy łokieć! W drugą stronę, wychodź!
Spróbuj przejść kolanem, spróbuj przejść kolanem. Spróbuj to zrobić.
Uderz parę razy na schaby, o.
Wejdź sobie lewą, o dobrze, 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 dobrze.
I teraz zachodź ją w tamtą stronę, to co mówiłem, zachodź ją.
Spróbuj krucyfiksa. Patrz, masz tu kimurkę, będzie siedzieć to. To będzie siedzieć, weź sobie tam za nadgarstek pewny uchwyt i do żeber idź jej łokciem. Tak, i teraz ciągnij już łokieć. Ciągnij łokieć do góry. Tak, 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 tak. Dawaj, dawaj, dawaj. Dajesz, ciągniesz to.
Chodź na nią!
Łokieć do żeber, tak.
Ciałem ją skontroluj bardziej, zrób sprawla. Skontroluj ciałem bardziej ją. I teraz! Tak! Brawo! Oh yeah!
Dobra, widzowie, chwilę się nie odzywałam. Bilans jest taki, Oliver wygrał, mocna wojna, to za ile masz kolejną? No i gitara, Platę sam. No i dobrze. Ja wygrałam swoją walkę, Zuzia też pierwszą. Max wygrał kategorię, więc też zajebiście. Chłopaki, jak tam? Powiedzcie coś o swoich startach.
No, nie poszło. Następnych będzie lepiej.
Tak, pierwsze koty za płoty, jest git. Ola, coś powiesz? Jak oceniasz zawody?
Dobrze, cieszę się bardzo, że Gosia wygrała, kibicowałam. I nie wiem, co dalej, może Gracjan coś powie.
Jak się czujesz, Zuzia, jak emocje?
O kurwa, co tu będzie?
No, ale ja też chyba mam.
Będzie makijaż.
Ja też chyba mam gdzieś tutaj, co nie?
Nie wiem, ale ja to czuję.
Ej, no ale ty będziesz miała na oku, no.
No w chuju, nigdy takiego nie miałam.
Dobrze, Polska górą.
Ja pierdolę, Polska góra.
Zajebista walka, serio, jak na drugą walkę twoją, to kozak fajnie.
To sportowe. No, powiem ci, że niesamowite emocje.
No, co nie takie szczęście to jest, no wiem co czuję.
Jeszcze jak wygrana, to...
I zaraz Weronika wjeżdża. W ogóle dziewczyny są w jednej kategorii, więc jak się spotkacie w finale, to śmiesznie.
No to jest nasz wymarzony scenariusz.
Dziewczyny dzisiaj pokazują klasę.
No, jest dobrze, jest dobrze, nie?
I Max. A więc widzowie, dostałam taki puchar. Fajny nawet, co? I medal. Nie, wszyscy inni lecą mocno. Zuzia miała takie dwie wojny. Pierwszą walkę wygrała, drugą przegrała, ma jeszcze o trzecie miejsce. Wera na razie pierwszą wygrała. Także lecimy. No da.
Dawaj!
Dobrze!
Ona ma finał teraz.
Bardzo dobrze! Dawaj, dobrze wchodzi! Wyższa jesteś!
Tak, tak.
Bij ten bark i ją wychacz, bij! O!
Ty, ty, the champ is here.
Nie. Co ja mam powiedzieć?
Nie wiem.
Zawody ACL naprawdę fajnie przeszły. 250 osób. Część wygrała, część przegrała, ale no cóż, taki sport bogaci o doświadczenie.
Tak jest. Trener, ty co powiesz?
Ci, co debiutują, no to dopiero pierwsze koty za płoty, to tam jeszcze dużo przed nimi pracy.
A ktoś debiutuje?
A ci, co już mają doświadczenie, no to fajnie się pokazali.
To będą wyglądać jak Zuzia.
I no i co? No jest kilka medali, wiadomo, wiem co do poprawy jako trener i tyle.
Jako ten i tamten.
<laughs>
No i co, na chatę?
No, ale z czym to zrobię?
Yeah!
Wiecie co? Wygram te zawody, bo jestem dżinsiara, dobrze ubrana, taki mam.
Jesteś Kim Kardashian dzisiaj.
Po operacji.
Dobra, dzięki za oglądanie vloga, do następnego, siemanko!
Dziękujemy! Buziaczki!
Ta impreza zaczęła się wczoraj, ale jeśli się tam wybieracie, no to nie wszystko was.